Wstawianie. Smart Art i wykres. Możemy wstawić do naszego dokumentu element o nazwie Smart Art. Przygotujmy sobie w ten sposób miejsce, klikając jeden raz Enter na końcu tekstu, a następnie wstawianie Smart Art. Smart Art jest to nic innego jak zdecydowanie ładniejszy schemat organizacyjny niż narysowany ręcznie czy za pomocą elementów służących do narysowania tabeli. Z listy możemy wybrać sobie jeden z dostępnych elementów, następnie możemy go edytować, rozwijać, zwiększać lub zmniejszać ilość elementów. Możemy zamienić listowanie w sposób standardowy na takie graficzne, które jest zdecydowanie przyjemniejsze dla oka. Powiedzmy, że wybraliśmy sobie pionową listę obrazków, klikamy OK i tutaj oprócz tego, że możemy wpisać teksty, po kliknięciu na zdjęcie jesteśmy w stanie wybrać, jakie zdjęcie ma zostać w tym miejscu wstawione. Po kliknięciu dwukrotnym wybieram, że chcę, żeby to były na przykład hortensje. Ten obraz został załadowany. Tekst zamieniam na tytuł 1 i w ten sposób postępuję z całym Smart Artem. Po zakończeniu edycji ten Smart Art jest dostępny. Jeżeli chcę zmienić jego parametry, wystarczy, że wybiorę ten element i z narzędzi grafiki Smart Art jestem w stanie zmienić czy to kolorystykę, czy wygląd zewnętrzny, sposób formatowania. Przechodząc na zakładkę formatowanie, tak jak w poprzednich przypadkach, są tutaj dostępne elementy związane z tą grafiką Smart Art. Aby nie zaciemniać obrazka, usuńmy sobie ten Smart Art, czyli wybierzmy go i albo klawiszem Backspace, albo Delete usuniemy wszystkie elementy, a na samym końcu usuniemy naszego Smart Arta. Kolejnym elementem jest wstawienie wykresu. Znowu przechodzimy na zakładkę Wstawienie, wykres i w tym miejscu po kliknięciu wykresu wybieramy, jaki wykres nas interesuje. Po dwukrotnym kliknięciu taki wykres zostaje wstawiony, a w oknie obok zostaje otwarty Excel, w którym należy ponazywać odpowiednio kategorie, serie oraz powprowadzać dane. Osobiście odradzam taką formę wstawienia wykresu. Zdecydowanie wygodniej jest najpierw stworzyć wykres w Excelu, a dopiero później przekopiować go do Worda. Ale to Państwo sami zdecydujecie, która forma jest dla Was wygodniejsza. Dodatkowo zwróćcie uwagę, że w narzędziach wykresów pojawiły się nam już trzy dodatkowe zakładki: projektowanie, układ, formatowanie, gdzie na tych zakładkach możemy zmieniać wszystkie właściwości dotyczące wykresu.